Siemano.
Siemano, witamy na pierwszym odcinku na moim kanale. Dziś będziemy sobie grać w bajka z tym oto kolegą, jest to Krystian Otłowski aka Luther. No i co? Krystian, powiedz, co będziemy robić dalej.
Co będziemy robić dalej? Będziemy zadawać sobie naprzemiennie sztuczki. Każdy z nas będzie miał 4 literki. Kto osiągnie 4 literki pierwszy, przegrywa. Na powtórzenie każdej sztuczki mamy dwie próby, na ostatnią literkę mamy 3 próby.
Dokładnie, czyli gramy w klasycznego Game of Bike. No i co? Lecimy teraz na skatepark, let's go! Okej, jesteśmy już na skateparku i teraz będziemy sobie grać w kamień, papier, nożyce i zobaczymy, kto pierwszy będzie zadawał triczka. Lecimy.
3, 4.
3, 4.
O, ja pierwszy.
Krystian zadaje.
Dodatkowo ustaliliśmy, że blokujemy sobie po jednej sztuczce. Ja blokuję Maxowi Oppo 50-50.
Dokładnie. A ja blokuję tail whipa.
O kurde. No dobra, to lecimy.
Dokładnie.
Zadaję fibla pod górę. Skoczenie na półkę funboxa, zwał jak zwał i trójka w dół.
Okej. Dobra, to ja teraz zadam gapa na murku łamanym do double pega w dół. Tak jest, dokładnie na tamtym. Zobaczymy, czy w ogóle to zrobi, bo to druga sztuczka, a miała być to rozgrzewka. A je.
Znów ja. Over opotów w dół.
Okej. Na tej rureczce eleganckiej. Juhu! Elegancko. Dobra, ja następną sztuczkę, którą zadaję, to będzie rail ride po płaskiej do bar spinka. Let's go. Yo. Dobra, on teraz ma drugą próbę, także zobaczymy, czy zrobi. Jo, elegancko. Je, bój.
Zadaję fibla w dół do softa, do Oppo 180.
Okej, w dół tej rurki.
Na tym największym murku w dół.
A, na murku.
Na murku, no.
A, dobra, na mureczku, dobra, no to lecimy.
So let's go.
Yeah. <laughs> Następny triczek, który zadam w tej gierce, to będzie wall ride na tej ściance tutaj, w AveParku. I do wklejenia się oczywiście w bank. Lecimy, zobaczymy, czy się uda. Dawno nie robiłem.
Ja zaszaleję i polecę z ice'em pod górę i po płaskim na tej rurce.
Jesteś normalny?
Więc wyzwanie jest.
Coś się boję o twoje balsy, balsy.
Bomby od razu.
Yeah. Dobra, ja znowu próbuję tego wallride'a, spróbuję się nie zabić, co nie? Elegancko.
Dzięki. Dobra, to ja zadam coś skomplikowanego. Ice style do foot jama.
Co? Co? Okej. Okay. Co? Ja nawet w dwóch próbach tego chyba nie zrobię, serio. Piona. Dobra, mam pierwszą literkę.
Pierwsza literka dla Maxa.
Pierwsza literka, mam B. Luther ma 0, no ale lecimy dalej. Z racji tego, że gramy Game of Bike Nollie Bar kąt.
W dół? No dobra, no.
Tak?
Będzie wyzwanie.
Ale próbujesz? Dobra, to ja sam nie wiem, czy mi wyjdzie, bo ostatnio mam z tymi nollie barami problem, że nie wiem, czy ich rzucać, czy nie, ale zobaczymy.
Spróbować spróbuję.
Spróbuję, dobra, lecimy. Już myślałem, że lecę na twarz, co nie?
Co to było?
Już myślałem, że lecę na twarz, serio. Dobra, teraz ty, Luther, zadajesz.
To ja zadam od razu 50 harda po tym railu.
Po płaskim.
Po płaskim oczywiście.
Yeah!
Niedobrze!
Druga próba. Co jest? Nienawidzę 50 hard. Dobra. Jest 2 do 0, czyli BI dla mnie i 0 dla ciebie.
Dla ciebie, dla ciebie.
O. Nie chciałem się po prostu pomylić. Dobra, ja zadaję znowu nollie bara w kącie.
No, ma jeszcze jedną próbę. Ajajaj.
Mamy 2-1. A dwie literki ma Max, ja mam tylko jedną. I teraz zadajemy. W sumie ja zadaję. Bunny crossfoot i na końcu płaskiego z powrotem. Z crossfoota na normalne pedały.
Dobra, okej. <laughs> Co? Co? What the fuck? Zaliczysz mi?
Ale wiesz, że nie poskoczyłeś. Chociaż raz musisz poskoczyć albo na...
No, a to nie podskoczyłem? No dobra, no dobra.
Nie, albo na wejściu, albo na wejściu, albo na wyjściu.
No dobra, spróbuję tutaj. Moje piszczele. Tak przywaliłem o ramę.
Mamy to.
Nigdy takich sztuczek nie robiłem.
O, to są hulajnogowe sztuczki.
Człowieku, oła. Dobra, ale ważne, że zrobiłem jako tako. Ja zadaję oppo feeble'a na tym środkowym mureczku cienkim, na tej piramidce dokładnie. No i oppo feeble do trójki, po prostu. Lecimy.
Dobra. Twoja popisowa sztuczka i nie wyszło?
Tu jest ślisko, ale tylko dzisiaj jest ślisko. <laughs> Serio, tylko dzisiaj.
<laughs> Dobra, to jak Ice pod górę nie wyszedł, to Ice'a po płaskim i w dół na funboxie na murku. O, gdzieś tam, gdzieś tam.
Dobra, dobra, już wiemy. Let's go, baby. Yo! Yo.
Nie wiem, czy było, trzeba zrobić war.
Dobra, uznaliśmy, że jeszcze raz powtarzamy tak, bo ten VAR tak średnio nam mówi, czy to było, czy nie, dlatego powtóreczka, lecimy.
Jeszcze raz powtarzam dla pewności.
Yo. <laughs> Ja zadam coś nietypowego, tak jak ty zadałeś coś nietypowego z tym crossfootem. Ja zadam na tamtej dziurze pomiędzy railami taki manu, żeby wjechać w tą dziurę do bump 180. W sensie taki manu bump 180 od tej dziury, to nie wiesz, o co chodzi.
Dobra, dobra.
Dobra. O to właśnie chodziło.
A, miało być bez tailwhipu, dobra.
<laughs> Co to było? Co to było?
Nie mam pytań.
<laughs> Luther teraz nie zrobił sztuczki i mamy w Game of Bike 2 do 2 i teraz zadaje Luther.
Dobra. Ajsa pod górę po płaskim musi to wejść, musi.
Dawaj, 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 dawaj. Wow. Okej, ja zadam teraz 180 do 50, do fakie, do half cab out. Tyle, że wskakuję na fakie na ten płaski murek tutaj i jadę do samego końca w dół i do half caba. Okej? Let's go.
Chyba rozumiem. <laughs>
Woo! O, ja już myślałem, że mi pek zleci.
Nice.
Ja.
To teraz ja.
No!
Ale blisko jest ten skatepark.
Dawaj, dawaj, musi to wejść, dawaj. Jeszcze jedna próba. Ajajaj. Nie no, naprawdę myślałem, że w tej drugiej próbie to on to zrobi, bo pierwsza próba to naprawdę była bardzo, bardzo blisko. Ale mamy wynik 3-2 i teraz zadaje Luther. I co on zadaje?
Coś grubego.
Pewnie jakiś drop albo tail whip, ale nie, tail whipy były zablokowane, także... No co on zada?
Bibla po całości.
No.
Ale jak zawsze sobie zadawaliśmy do 180, to tym razem do barspina.
Aj. Lutherowi nie wyszło, ale, że tak powiem, ściągnę od niego pomysł. Zrobię 50 po całości, góra, płaski dół, do bar spinka. Zobaczymy, czy wyjdzie.
Okej, dobra.
Jakby dopiero teraz to wymyśliłem, ale zobaczymy. Inspiracja by Luther.
<laughs> To ja.
Już chciałem kręcić, ale jednak nie odważyłem się.
To było easy.
Dobra, teraz...
Dobra, teraz ja. To ja jeszcze raz to samo.
Okej, bitwa na bar spinki. Ajajaj. Nie...
Dawaj jeszcze raz.
Jeszcze raz? No dobra, to jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Dobra.
Dobra, to ja zrobię Oppo Smitha do 180 na tym murku.
Okej.
Mam nadzieję, że powtórzysz.
Spróbujemy, spróbujemy, zobaczymy. Uuuu! Shit!
Not my day, not my day, my friend.
Dobra, ja zadam teraz na troszeczkę innej przeszkodzie. Zrobię po całym tym murku manual do bar spina.
I bój! Stylowo nie powiem. To teraz czas na mnie.
Wow.
Chyba mnie wyrzucą z teamu, bo nie umiem manuala.
Yeah. Zmieścił się w drugiej próbie, elegancko.
Zadam rail ride'a do 50, do over 50.
A na którym railu? Na flatowym?
Tak, na plateau.
Dobra, ja spróbuję zrobić takiego gapa z tej dziury do hangovera. Dla mnie to jest oppo, dla ciebie to będzie regu. Czyli stąd tak.
Potem zrobi hangovera Max. Dobrze, dobrze. Dobra, to jeszcze ja raz spróbuję Oppo Smitha do 180 na tamtym boksie.
Dobra. Dobra, spoko, spoko, spoko.
To.
<laughs> O kurde.
O, śmierć.
Grubo. Dobra, zadaję znowu powtórkę sztuczki, którą robiłem kilka rund temu. Oppo Feeble do 360.
Yep.
Zrobiłem trochę sketchy, ale dlatego, bo tu jest ślisko i nie chciałem się znowu wywalić.
Ja nigdy jeszcze tego nie zrobiłem, także to będzie moja pierwsza próba, jak się uda.
Dokładnie, ma 3 próby do zrobienia, także mam nadzieję, że mu się uda, ale zobaczymy. Wiem, że na pewno robiłeś te Oppo 50, co nie? Oppo Feeble.
Kiedyś to robiłem, ale nie na takim murku. Dobra, to lecimy.
Let's go. Co? Dobra, on ma jeszcze dwie próby. Pierwsza próba to był w ogóle double peg. Zobaczymy. No, ostatnia próba, dawaj. Dobra, Luther ma ostatnią próbę. Zobaczymy, czy zrobi. Jeżeli nie zrobi, to kończymy gierkę. Ale myślę, że no będzie to jego najlepsza próba. Więc myślę, że na pewno zrobi. Na pewno. Właśnie nadjeżdża i zobaczymy. Aaaa!
Prawie.
Ale było dobrze, było dobrze. Piąteczka.
Max wygrał.
Jest 2, tak?
Zgadza się.
4-2. No i co?
Następnym razem nagramy na parkowej i zobaczymy wtedy, kto wygra.
Dokładnie tak. Skończyliśmy właśnie grę Game of Bike. Skończyliśmy to wynikiem 4-2.
Niestety.
Niestety, ale na pewno będzie kiedyś rewanż. Jeżeli będziecie chcieli rewanżu, piszcie w komentarzach i piszcie.
Oczywiście wtedy rewanż dla innej sekcji, typu park albo transferowa.
O, dokładnie, dokładnie. I też piszcie, kogo byście chcieli w następnych gierkach, bo teraz będą wlatywały cały czas odcinki na kanał i będą to Game of Bike'i, tripy, różne typu tego filmy. No i co? Dzięki wielkie za gierkę i widzimy się w kolejnych odcinkach i dajcie lajka i dajcie suba. Elo!